O robotach społecznych opowie dr Igor Zubrycki.
Witam, panie Igorze.
Dzień dobry.
Nie przyjechał pan tutaj sam, tylko w fantastycznym towarzystwie sympatycznego Mariana. Marianku, chodź się nam tutaj zaprezentuj, nie wstydź się. Takie, nawet nastąpiło takie skinięcie głową, czyli to było powitanie. Dzień dobry, dzień dobry. Marianku, no to panie Igorze, to jest pana robot skonstruowany razem z pana ekipą. No to porozmawiajmy o tym Marianie. Co ten Marian potrafi?
Tak, więc Marian to jest robot społeczny. Zastanawiamy się, jak w przyszłości ludzie chcą być reprezentowani przez robota. Chodź, Marian, pokażesz, co potrafisz.
Taki posłuszny.
Więc Marian był z nami w Wielkiej Brytanii, w Galerii Sztuki, gdzie uczestnicy naszego eksperymentu robili dla Mariana maski. Takie maski miały pokazywać, jak w przyszłości chcą być reprezentowani przez robota. Chodź, Marian, nałożymy ci maskę. I taki Marian ze zwykłego Mariana staje się dla przykładu niezwykłym Marianem.
Mariana. Niezwykły.
I to był nasz eksperyment. Sprawdzaliśmy, jak ludzie chcą, żeby to wyglądało, czy na przykład zależy im na jakichś konkretnych cechach Mariana, czy chcą, żeby Marian był chłopcem, czy może żeby był dziewczyną.
Co to w ogóle jest ten robot społeczny?
Robot społeczny to jest taki robot, który może kogoś wspierać w społeczeństwie, na przykład osobę starszą, albo może po prostu wspierać rodzinę. Zazwyczaj chcemy, żeby taki robot miał jakiś łatwy sposób komunikacji z człowiekiem, czyli zamiast diodek, jak na przykład taki robot odkurzacz, to bardziej mówimy o robocie, który ma twarz, albo robocie, który jest w stanie korzystać z głosu.
To nie jest jedyny robot społeczny, którym może się Polska pochwalić. Jaki jeszcze?
Tak, rzeczywiście. Na przykład Politechnika Wrocławska skonstruowała robota, który następnie wraz z partnerami zagranicznymi został udostępniony na rynku. Można go po prostu kupić. To jest taki mniejszy robot, też z twarzą i ta twarz ma zachęcać dzieci do wspólnej nauki języka. Mogą pokazywać temu robotowi różne karty i wspólnie uczyć się na takich historyjkach prostych, tak że nawet dziecko zrozumie język angielskiego.
No i zawsze to nie dziecko samo z książką, tylko jednak jest tutaj druga osoba.
Dokładnie, która może na przykład zażartować wspólnie, czy właśnie opowiedzieć historię.
No właśnie, a propos tych żartów i różnego rodzaju historii, o tych robotach społecznych mówi się dość sporo tutaj w kontekście współpracy na przykład z osobami starszymi, które są same w domu. Wtedy taki robot jest rzeczywiście idealnym rozwiązaniem, bo potrafi nawet przypomnieć o tym, żeby wziąć leki. Czy taki robot może stać się bardziej empatyczny?
Po części musi być empatyczny, dlatego że chociażby zależy nam na tym, żeby wyczuć, czy dana osoba coś jej sprawia ból, albo że na przykład jest zmęczona i to jest ta główna cecha. Ja bym nie mówił, że jest empatyczny tak jak człowiek, to jest oczywiście tylko algorytm za tym, ale celem tego algorytmu jest to, żeby taka osoba Osoba starsza czuła się bezpieczniej, czy na przykład czuła, że ma wsparcie.
I rzeczywiście widzi pan w tym przyszłość, że starsi ludzie zaczną się do tego przekonywać i rzeczywiście gościć takie roboty u siebie w domu?
Myślę, że tak, chociaż teraz bardzo popularne są roboty, które poprzez na przykład ekran pozwalają na kontakt z prawdziwymi bliskimi. To jest, myślę, że taka przyszłość, która mi by się podobała.
Bardzo dziękuję za fantastyczną rozmowę. Oczywiście muszę się też z Marianem pożegnać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci bardzo, Marianku. Bardzo mi było miło Cię poznać.